Baby Born, Baby Born.
Nowa Baby Born pije z butelki, płacze i siusia do pieluszki. Je z apetytem i siada na nocniczku. Baby Born jest szczęśliwa, ponieważ teraz możesz ją wykąpać.
Nowa Baby Born od Zapf Creation.
Oto doktor Zimami, zoolog.
Gdzie? O tam.
Potrafi wytropić zwierzęta nawet w gęstym buszu. Ale czy pan wie, dlaczego dzieci uwielbiają Cini Minis?
Ślady antylopy na każdym płatku?
Nie, doktorze, to smaczny cynamonowy wzorek na każdym chrupiącym kwadraciku Cini Minis.
Teraz widzę!
No właśnie, Nestle Cini Minis. Widzisz, jakie dobre.
Zdobądź magiczną szafę z filmu Disneya Waldena Opowieści z Narni. Szukaj w opakowaniach promocyjnych płatków Nestle.
O, ktoś idzie. To Szuszu w swoim wózku spacerowym. Cześć! Chodźmy na spacer z naszymi Szuszu w przenośnym foteliku i spacerówce z daszkiem.
Wózek do joggingu, spacerówka, spacerówka z daszkiem i fotelik przenośny. Wszystko to dla Szuszu od Zapf Creation.
Pełnowartościowy posiłek. Sok, mleko i kanapki z nutellą. Orzechy laskowe, mleko, Nutella. Potrzeba tyle energii, aby być dzieckiem.